Pod hasłem słów Józefa Piłsudskiego: kto nie szanuje swojej przeszłości, ten nie jest godzien szacunku teraźniejszości ani prawa do przyszłości, zorganizowano uroczysty apel w szkole podstawowej nr 8 w Bełchatowie, poświęcony pamięci żołnierzy wyklętych. Wydarzenie było okazją do oddania hołdu tym, którzy walczyli o wolną Polskę, a także do przypomnienia lokalnych bohaterów, którzy mieli duży wpływ na kształtowanie naszej społeczności.
Moja mała dziewczynko Zaka, przyznasz chyba, że to wielka była gra. I tak różne były końce naszych dróg. Przecież ujrzeć ciebie już nie będę mógł. Dziś na dworze szara jesień, u mnie jesień. I bez trwogi, że dookoła spłonął świat. Już mi ciebie nic nie wróci, nie przyniesie. Moja mała dziewczynko Zaka.
Na uroczystości obecni byli zaproszeni goście, prezydent miasta oraz przedstawiciele służb mundurowych, którzy swoją obecnością podkreślili znaczenie tego dnia. Apel wypełniły recytacje patriotycznych wierszy oraz pieśni, które wprowadziły zgromadzonych w podniosły nastrój.
Generał Nil August Emil Fieldorf, wierny żołnierz Niepodległej. Jego patriotyzm wyrósł z XIX-wiecznej legendy powstańczej i snów romantyków o wielkiej Niepodległej. Zaprowadził go w szeregi Legionów Polskich, a kiedy jesienią 1939 roku odrodzoną Rzeczpospolitą zmiażdżyły od zachodu i wschodu dwa totalitarne państwa, ten przywykły bić się z otwartą przyłbicą oficer musiał się przemienić w człowieka podziemia.
Wśród wielu odznaczeń błyszczy Virtuti Militari. Winni mu stawiać pomniki, jednak go zamordowali. Nie darowali hartu ducha, jak ze stali ci, których do władzy wyniósł Józef Stalin. Nie spełnili nawet prośby, by to kula śmierć zadała. W tajemnicy przed bliskimi powiesili generała. Na baczność stała cela, gdy wychodził ze spokojem. Fieldorf Nil, bohater trzech wojen. Kolejna historia, którą powinni znać wszyscy, to kolejny przykład, co robili komuniści. To przykłady dramatów Rzeczypospolitej, historie zwycięskich sumień i ojczyzny podbitej. To historii karty czarne przybierają barwy. To sługusy okupanta i bohater martwy. On inny z pętlą na szyi patrzy w oczy ze spokojem. Tak kończy generał Nil, bohater trzech wojen.